Może słyszeliście gdzieś, że cukrzyca typu drugiego to ten łagodniejszy rodzaj choroby, albo że nasycone kwasy tłuszczowe działają wręcz leczniczo, albo że cukrzyca typu drugiego jest nieuleczalna. Założę się, że jeśli jeszcze się nie spotkaliście z jakimiś mitami o cukrzycy typu drugiego, to na pewno prędzej czy później to nastąpi. Dlatego dziś obalę 6 najpopularniejszych mitów o cukrzycy typu drugiego. Zapraszam. Cześć, z tej strony Małgorzata Bekier, a Wy oglądacie kanał W związku z cukrzycą. Jestem farmaceutką, która edukuje w internecie o cukrzycy, jej profilaktyce i szeroko pojętym, trochę zdrowszym stylu życia. Postanowiłam nagrać taki dość luźny film, w którym wyjaśnię popularne mity o cukrzycy, ponieważ wiara w niektóre z nich i praktykowanie jakichś dziwnych metod może niestety realnie zaszkodzić Waszemu zdrowiu lub Waszym bliskim. Cukrzyca typu drugiego to łagodniejszy typ cukrzycy niż cukrzyca typu pierwszego. To częste przekonanie, ale nie do końca prawdziwe. Cukrzyca typu drugiego nie jest łagodniejsza od cukrzycy typu pierwszego, to po prostu inny mechanizm choroby, a obie mogą mieć bardzo poważne konsekwencje. Cukrzyca typu pierwszego to choroba autoimmunologiczna, w której układ odpornościowy niszczy komórki beta trzustki produkujące insulinę. Objawy pojawiają się zazwyczaj nagle, leczenie wymaga insuliny od samego początku. Natomiast cukrzyca typu drugiego polega na tym, że organizm wytwarza insulinę, ale tkanki stają się na nią oporne, a z czasem trzustka nie nadąża już z produkcją tego hormonu. Rozwija się zwykle wolniej, często latami i jest związana m.in. z nadwagą i nieprawidłowym stylem życia. Dlaczego typ drugi nie jest łagodniejszy? Bo często długo przebiega bezobjawowo, więc diagnoza bywa późna, kiedy już doszło do powikłań. Nieleczona lub źle kontrolowana cukrzyca typu drugiego prowadzi do takich samych poważnych następstw jak cukrzyca typu pierwszego, jak na przykład uszkodzenie nerek, wzroku, nerwów, chorób serca czy udarów. Cukrzyca typu drugiego na pewnym etapie leczenia także może wymagać insuliny. Pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że cukrzyca typu drugiego bywa nawet groźniejsza niż typ pierwszy, ponieważ przez wiele lat może przebiegać bezobjawowo lub być latami bagatelizowana z powodu jedynie nieznacznie podwyższonej glikemii. Wielu pacjentów z cukrzycą typu drugiego, mimo że mają realną szansę istotnie wpłynąć na przebieg choroby, z powodu lekceważenia swojego stanu rozwijają powikłania szybciej i częściej niż część chorych z cukrzycą typu pierwszego. Osoby z cukrzycą powinny jeść 5 posiłków dziennie. Nie ma jednej sztywnej zasady, że każda osoba z cukrzycą, czy to typu drugiego, czy pierwszego, musi jeść dokładnie 5 posiłków dziennie. To zalecenie pojawiało się częściej w starszych schematach leczenia, szczególnie gdy stosowano określone typy insuliny, np. insuliny ludzkie o dłuższym i mniej przewidywalnym działaniu.
I chciano uniknąć spadków cukru między posiłkami. Obecne podejście jest bardziej indywidualne. Dla niektórych osób super będą na przykład 3 posiłki, a dla innych więcej. Co do skuteczności w redukcji masy ciała, pojawiają się nawet kolejne przesłanki, że najskuteczniejszą strategią okazują się 3 posiłki plus ewentualnie czwarta mini przekąska bez dodatkowego już podjadania. Najważniejsze jest to, by te posiłki były dobrze zbilansowane, o niskim indeksie ładunku glikemicznym, no i jeśli macie nadmierną masę ciała, sprzyjały jej redukcji, czyli by dieta była tak skomponowana, by łatwiej było utrzymać deficyt kaloryczny, czy w gorszych momentach zero kaloryczne, czyli by nie jeść za mało ani za dużo i nie nabawić się przy tej redukcji niedoborów pokarmowych. Osoby redukujące masę ciała czasami stosują posty przerywane i jedzą na przykład tylko 2 posiłki i przy większości leków nie będzie z tym problemu, ale przy niektórych sposobach leczenia takie długie okresy bez posiłku mogą grozić hipoglikemią, więc warto wtedy częściej monitorować poziom cukru, najlepiej za pomocą ciągłego monitorowania glukozy i porozmawiać też o tych zmianach z lekarzem, bo być może będzie konieczna zmiana dawkowania leków. Oczywiście nie trzeba przechodzić na post przerywany czy inne dość restrykcyjne rozwiązania, żeby zredukować nadmierną masę ciała. Takie krótkie okna żywieniowe to po prostu inny sposób na deficyt kaloryczny, a nie jakaś magiczna metoda. Cukrzyca typu drugiego jest nieuleczalna. Formalnie cukrzyca typu drugiego jest uznawana za chorobę przewlekłą, czyli taką, która nie znika samoistnie. Jednak to nie oznacza, że nic nie da się z nią zrobić. Jest ona nieuleczalna w tym sensie, że predyspozycja do zaburzeń gospodarki glukozowo-insulinowej pozostaje niestety na całe życie. Ale niewiele mówi się o tym, że remisja cukrzycy typu drugiego jest możliwa. U części osób, zwłaszcza we wczesnych stadiach choroby, można doprowadzić do takiego wyrównania poziomu cukru, że nie ma potrzeby stosowania leków, a wyniki mieszczą się w normie. To bywa możliwe, osiągalne m.in. przez redukcję masy ciała, a redukcja masy ciała nawet już o 5-10% może znacząco poprawić Waszą wrażliwość na insulinę. Po drugie, zmianę diety, ale nie taką na chwilę, na miesiąc, tylko już na stałe. Po trzecie, regularną aktywność fizyczną i po czwarte, w niektórych przypadkach remisję osiągają pacjenci po operacjach bariatrycznych. Jeśli chcemy być precyzyjni, to nie mówimy o wyleczeniu, tylko o remisji. Dlatego, że jeśli wrócicie do starych nawyków, no to choroba niestety też wróci i jest to nieuniknione. Niestety często o chorobach przewlekłych, takich jak na przykład cukrzyca typu drugiego, myślimy jako przeziębieniu czy grypie, że weźmiemy leki, poleczymy się 2 tygodnie i później po odstawieniu leków będziemy totalnie zdrowi, Bez ryzyka nawrotu. Tak to niestety w tych przypadkach nie działa, bo jest to choroba o całkiem innym podłożu. Więcej o remisji i o tym, kiedy i jak sprawdzić, czy mamy tą remisję, nagrałam osobny film na kanale, więc zainteresowanych zapraszam do nadrobienia. W cukrzycy typu drugiego nie można jeść węglowodanów, a nawet owoców. Węglowodany są podstawowym źródłem energii dla organizmu. W cukrzycy nie chodzi o całkowite wykluczenie tych węglowodanów, tylko o ich rodzaj, ilość i rozłożenie ich w czasie. Wybierajmy głównie produkty o niskim lub średnim indeksie glikemicznym, pełne ziarna, warzywa, rośliny strączkowe, część owoców, szczególnie te jagodowe jak maliny, borówki czy truskawki. Owoce są źródłem błonnika, witamin, polifenoli i ich umiarkowane porcje są zalecane także osobom z cukrzycą. Całkowite wykluczenie węglowodanów może prowadzić do niedoborów, problemów z pracą jelit i jest po prostu bez sensu. Często pojawiający się argument przeciwko owocom to to, że są źródłem fruktozy. Tyle, że fruktoza z owoców, a fruktoza z syropu glukozowo-fruktozowego to całkiem co innego. Bo znowu, owoce to nie tylko fruktoza, tylko też woda, błonnik, polifenole, no i inne wartości odżywcze, których nie ma czysta fruktoza. Także owoce tak, szczególnie jagodowe, ale w umiarkowanych ilościach. 2 kg truskawek czy czereśni to nie najlepszy pomysł. 200-300 gramów dziennie jako deser czy dodatek do posiłku? Jak najbardziej. Przy okazji diety, poza wyeliminowaniem owoców, słyszałam jeszcze takie kocopoły o tym, że nasycone kwasy tłuszczowe są lecznicze dla osób z cukrzycą typu drugiego. No niestety nie, nic się w tym temacie od dawna nie zmieniło. Nadmiar tłuszczów nasyconych, np. z masła, smalcu, tłustych mięs, oleju kokosowego, zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Kropka. Osoby z cukrzycą typu drugiego już i tak mają podwyższone ryzyko miażdżycy, zawału czy udaru, więc ograniczenie tłuszczów nasyconych jest zalecane. Korzystniejsze będą tłuszcze nienasycone, jak oliwa z oliwek, olej rzepakowy, orzechy, ryby morskie. Poprawiają profil lipidowy, czy choćby pomagają obniżyć indeks glikemiczny posiłku, co pozytywnie odbija się finalnie na glikemii poposiłkowej. Tylko pamiętajcie, to tutaj nie działa zasada im więcej, tym lepiej, więc też zalecam umiar. Insulina w cukrzycy typu drugiego? Koniec z Tobą. Bywa tak, że w cukrzycy typu drugiego na pewnym etapie choroby, najczęściej po wielu latach, trzustka nie nadąża już z produkcją własnej insuliny i wtedy lekarz faktycznie może zalecić insulinoterapię. Obecne schematy leczenia cukrzycy typu drugiego są tak skonstruowane, że insulina pojawia się wtedy, gdy wszystkie inne opcje już są niewystarczające. To nie musi oznaczać jakiegoś końca ani nagłego pogorszenia w sensie nieodwracalności już na całe życie. To oznacza tyle, że obecne leczenie nie wystarcza do utrzymania prawidłowej glikemii. Tyle.
To nie oznacza, że nie ma sensu się starać, by zredukować masę ciała czy zadbać o zdrowe nawyki żywieniowe. Czasami jest tak, że insulina jest potrzebna na przykład tylko tymczasowo, na przykład podczas infekcji, po operacji, w ciąży lub przy bardzo wysokich cukrach na początku diagnozy. U części pacjentów insulina w połączeniu z innymi lekami pozostaje w terapii na stałe, ale dzięki temu można skutecznie uniknąć powikłań. Warto zrozumieć to w ten sposób, że insulina po prostu jest narzędziem, a nie jakąś ostatnią stacją przed tragedią. Jej celem jest ochrona organizmu przed skutkami przewlekłej hiperglikemii. Jeśli wdrożycie odpowiednie zmiany w swoim życiu, być może nie będzie jeszcze za późno, by na przykład zostawić tylko insulinę bazową albo by być może wrócić do poprzednio stosowanych leków. Nie zawsze to jest możliwe, bo bywają, bardzo rzadko, ale bywają takie sytuacje, gdzie na przykład ta diagnoza cukrzycy typu drugiego była nietrafiona, tak? I okazuje się po pewnym czasie, że to pogorszenie glikemii nie jest spowodowane tylko, nie wiem, z Waszej winy, tak? Bo nie staraliście się wprowadzić zdrowych nawyków żywieniowych, ale że ta diagnoza była nieodpowiednia i na przykład macie cukrzycę typu LADA, tak? Kiedyś to była cukrzyca typu LADA, teraz już jest to nazywana cukrzyca typu pierwszego po prostu, czyli że Wasza trzustka bardzo szybko wykorzystała tą rezerwę insuliny, no i niestety mimo Waszych starań ta insulinoterapia może być konieczna. Natomiast w większości przypadków jest możliwe, by w porę zareagować i zawsze zachęcam do tego, by spróbować po prostu. Z drugiej strony też bardzo dobrze rozumiem Wasze obawy przed insuliną, bo czasami ta insulina jest wprowadzana bez odpowiedniej edukacji, bez odpowiedniej ilości czasu poświęconego na tą edukację i to naturalnie potęguje lęk. Wasze obawy są jak najbardziej uzasadnione, ale jest to sytuacja, z którą naprawdę można sobie poradzić. Współczesne schematy leczenia cukrzycy coraz skuteczniej też odsuwają ten moment rozpoczęcia insulinoterapii, no i istnieje wiele możliwości, zanim będzie ona konieczna. W większości przypadków macie też po prostu realny wpływ na to, by ten moment insulinoterapii odwlec w czasie, a czasem nawet całkowicie uniknąć insulinoterapii. No i mit, w który bardzo łatwo uwierzyć na początku choroby, co niestety może mieć wiele niebezpiecznych konsekwencji. Jeśli dobrze się czuję, to znaczy, że wszystko dobrze i nie muszę zmieniać swoich nawyków, mogę odstawić leki. Jeśli właśnie tak pomyśleliście, gdy lekarz zdiagnozował Wam stan przedcukrzycowy lub już cukrzycę typu drugiego, To faktycznie w rzeczywistości możecie czuć się nadal nie najgorzej, nie widzieć objawów i nie widzieć sensu zmiany w swoim życiu. Tymczasem choroba bardzo podstępnie rozwija się bezobjawowo i już powoduje powikłania, z którymi zmierzycie się niestety za 5-10 lat, jeśli nic teraz nie zrobicie. Cukrzyca typu drugiego może długo przebiegać bezobjawowo, zwłaszcza we wczesnych stadiach i jest to niesamowicie niebezpieczne, bo usypia naszą czujność i potrzebę zmiany. Wam się wydaje, że czujecie się dobrze, jesteście zdrowi, a tak naprawdę choroba już postępuje. To, że dziś czujecie się dobrze, nie oznacza, że Wasz organizm nie jest już narażony na uszkodzenia naczyń, nerek, oczu czy nerwów. Dlatego w cukrzycy typu drugiego tak kluczowe jest regularne monitorowanie glikemii, dbanie o dietę, ruch i leczenie zgodne z zaleceniami lekarza, nawet jeśli czujecie się dość nieźle. I tutaj niestety bardzo często wychodzi Wasz brak zaufania do procesu, który zaproponował Wam specjalista. I często porzucacie swoje zdrowe nawyki nie tylko przez brak edukacji, czy właśnie brak zaufania do lekarza, ale też dlatego, że bardzo trudno znaleźć osobę, która wypracuje razem z Wami Wasz indywidualny program leczenia. A tutaj niestety podejście indywidualne jest konieczne, jeśli chcemy, żeby zostało z Wami już na stałe, a nie tylko na chwilę. No i często też ta diagnoza stanu przedcukrzycowego czy cukrzycy typu drugiego pojawia się w takim wieku czasami 30 plus, 40, 50 plus. I to jest taki czas w życiu, gdzie tak, jesteśmy dość aktywni, mamy pracę, problemy i tak dalej, i tak dalej. I często tą zmianę naszych nawyków żywieniowych, przez to, że nie czujemy się jeszcze tak najgorzej, no to odrzucamy gdzieś tam w czasie, odpieramy to od siebie. I ja dzisiaj zobaczyłam takie ciekawe zdanie, które może właśnie powinnam <laughs> tutaj powtórzyć w tym filmie. A chodzi o to, że zdrowa osoba ma milion problemów, a chora osoba ma tylko jeden. Więc mam nadzieję, że to zdanie Was jakoś zmotywuje, żeby to zdrowie jednak potraktować priorytetowo, nawet jak jeszcze nic Was za bardzo nie boli. No i na dzisiaj ode mnie to tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy faktycznie słyszeliście o tych wszystkich mitach, o których ja dzisiaj opowiedziałam. Albo może znacie kogoś, kto wierzy w takie mity, albo znacie inne przykłady mitów. Dajcie znać w komentarzu. No a ja dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!